Rękawice Held Touch. Tym razem chcieliśmy Wam pokazać, jak działają w konfrontacji z dotykowym ekranem. Wybieramy sobie Google Maps i rozpoczynamy nawigację po wpisaniu interesującego dla nas adresu. Tak jak wspomniałem, obydwa palce w każdej z rękawic, także kciuk i palec wskazujący, mogą nam służyć jako punkty dotykowe. Wiem, że chcieliście taki film zobaczyć, także jest to specjalnie dla Was teraz. Piszemy zaraz wiadomość. Tak jak wspomniałem, w tej rękawicy również napisanie SMS-a nie stanowi jakiegoś dużego wyzwania.